Halo? Jesteś tam? Zastanawiasz się, czy pisowskie weto unijnego budżetu ma dla ciebie jakiekolwiek znaczenie? Ma. Ogromne. Możemy stracić miliardy euro. Na rozwój, realizację planów i poprawę jakości życia. Twojego życia. Możemy stracić miliardy, które także tobie mogą pomóc pokonać kryzys związany z koronawirusem. To 776 miliardów złotych. Mało? Dostaniemy je, jeśli w Polsce będzie przestrzegane prawo. Dla ciebie to proste, ale PiS ma z tym kłopot, bo prawo łamie. Bo konsekwentnie nas z Unii Europejskiej wyprowadza.
Unia Europejska jest dla mnie szmatą.
Pani czy nie?
Wyimaginowanej wspólnocie, z której dla nas niewiele wynika.
Przypomnij sobie. Przez 16 lat Polska otrzymała z Unii Europejskiej ponad 500 miliardów złotych. To konkretne pieniądze i realne wsparcie. Zobacz, to gigantyczne wsparcie dla polskiej wsi, na którą trafiło ponad 55 miliardów euro. To jeszcze raz. Polska 2004, 200 km dróg ekspresowych. Polska 2020, blisko 6 tysięcy. Widzisz różnicę? Na stole leży 776 miliardów na kolejne lata. Pieniądze dla Polski to pieniądze dla ciebie. To twoje pieniądze. Platforma Obywatelska. Miejsce Polski jest w Unii Europejskiej.